5 dni Międzynarodowego Lata z Folklorem. Ostróda bawiła się w towarzystwie zespołów z Serbii, Panamy, Indii, Bułgarii czy Grecji i oczywiście Polski za sprawą pomysłodawcy wydarzenia.
My jesteśmy, jako zespół Pieśń Tańca Warmia, jesteśmy organizatorem całego festiwalu. I jest to tak zrobione, że wszyscy opiekunowie tych zespołów są z nimi cały czas i to nie tylko tu na koncercie, ale 24 godziny, czyli śpią z nimi, jedzą z nimi, jedzą z nimi. W związku z tym udział członków zespołu w tej imprezie, zarówno w Olsztynie, jak i tutaj w Ostródzie, czy w innych miejscach jest bardzo duży.
Zespół Pieśni i Tańca Warszawianka godnie nas reprezentował. Program został starannie dobrany. W końcu występ w towarzystwie międzynarodowych grup zobowiązuje.
Zaprezentowaliśmy dwie kompozycje, jakim były tańce kaszubskie oraz pianiny z obu stron Dunajca.
Mamy też w programie dużo więcej oczywiście choreografii, które zaprezentujemy na dalszych festiwalach, ale tutaj właśnie zaprezentowaliśmy te dwa układy. Mamy też poza tym takie układy między innymi jak Warmia, Łowicz z różnych regionów Polski.
To nie była pierwsza edycja i mamy nadzieję, że nie ostatnia. Spotkanie reprezentantów 8 państw w jednym miejscu do codzienności nie należy, a stanowi warte uwagi doświadczenie.